Przede wszystkim, no dzisiaj nagrywam ten drugi samochód, o którym mówiłem. No jak widać, to jest Moskwicz czterysta dwanaście. Tu stoję właśnie na parkingu, także za dużo może nie będzie słychać tego. No ale może później nagram dźwięk osobno. No ale jak będzie słychać to wszystko, to będzie superowo. No jest tak. Prawie idealny stan. Prawie idealny stan. Chromy, takie rzeczy to są w idealnym stanie. Był odświeżany lakier. Był odświeżany lakier. Z przodu. Maska, dwa błotniki. Powiem, jako lakiernik zrobione całkiem, całkiem nieźle. Jest paru mankamentów. Tu widać, że chyba jak polerowali, to przetarli lakier. Także parę takich mankamentów na podwoziu jest. Opony jeszcze z tamtych lat. Tu są takie małe, małe ślady. No kurczę, zaczyna się padać akurat. Była też klapa bagażnika malowana. Tu są takie małe śladki. Dobra, już teraz zobaczymy w środku, jak ten samochód wygląda. No, środek to jest, to jest coś pięknego. Jasne wnętrze. No, ra- radio już dzisiejszej produkcji. Przebieg mamy czterdzieści dziewięć tysięcy. No wiadomo, że troszkę jakieś popękane plastiki mogą być. Podsufitka jest w stanie idealnym. Kierownica z tamtych lat. Tak, tu jeszcze jeden mankament, to jest to. Wyrwane troszkę. Wyrwane troszkę.
Tu jest tak, z nowoczesnych rzeczy to jest głośniki są zamontowane. Głośniki. Dobra, radio to też już dzisiejszej produkcji. Światła awaryjne zamontowane, bo chyba w tamtych latach nie było. Z tyłu to wygląda tak. O, tam troszkę pod szybą odstało, już wam pokażę. No, tu jest tak. Półka troszkę, troszkę chyba coś było przerobione. Dobra, tylny słupek mamy. Tylne słupki mamy nowe chyba materiały. Trochę jaśniejszy kolor. Dobra, już, już zobaczymy pod maską. No i mamy tak, Moskwicz czterysta dwanaście, tak pisze. Pod maską nic nie było robione, nic nie było ruszane. Jeszcze, jeszcze z tamtych lat wszystko. No wiadomo, akumulator nowoczesny.
Красавец. Когда он ломается, это страшно.
Co?
Не принес. Это ж надо так наворотить.
Dobra, to co pytaliście, jak to może być, że zamontowany gaz? No jak to? Normalnie, widzicie, butla jest, ale właściciel mówi, że dwa lata tego gazu już nie używał. No, stare jeszcze naklejki. No, koło zapasowe musi być. No, tak to wygląda. Już zobaczymy, co tam pod spodem. Może będzie widać. No, resory troszkę już, już tak. No, tłumik jest nowy, to jest plus. Tu widać troszkę już zaczyna, zaczyna ruda wchodzić. Dobra. Wiadomo, że coś tam ze skrzyni cieknie.
No, wnętrze samochodu to prawie jak nowe. Także, także tu nie ma prawie do czego się doczepić. Tu trochę coś pryskali szarym. A nie widać. No, uszczelki jeszcze są oryginalne. Z tamtych lat popękane. O. Tak to generalnie buda zdrowa. Jeszcze, jeszcze będzie to ten samochód jeździł. Jeszcze będzie jeździł. No tu takie drobne rzeczy, wiadomo. A tak to wszystko działa. Dobra, jakby ktoś chciał, no to ten samochód jest do sprzedania. Jest do sprzedania ten samochód. Yy, także jakby ktoś chętny był, no to zapraszam do kontaktu. Subskry- subskrybujcie kanał. Napiszcie jakiś komentarz. Tylko bardzo proszę nie brzydki. Żadnych wulgaryzmów. No ale powiem, że cały parking tu już przeszedł, spytał, co to za samochód, czy to jest do sprzedania, no bo robi wrażenie. Najbardziej ten kolor jest. Najbardziej ten kolor jest.
Takie smaczki jak w Wołdze. No, ten kolor robi robotę. Jednak coś pięknego. Dobra, no to kończę na dziś. W razie czego to proszę o kontakt. Dziękuję wszystkim za uwagę. Na razie.